Potrzebny doktor, jedyny taki!
Już to ją prawie zabiło. 400 godzin filmów, 100 godzin sportu na dobę, proszę.
Gotowe. Tylko pan mógł ją uratować.
Każdy może ożywić swoją antenę. Kup Cyfrę Plus, a w elektryzującej promocji otrzymasz PlayStation 3 z grą i PlayStation Move za złotówkę. Przyjdź do salonu Cyfry Plus lub zadzwoń 4 2 5 0. Cyfra Plus, jedyna taka telewizja.
Fundatorem nagród jest sponsor programu, właściciel marki Wittchen, producent walizek, torebek i odzieży premium.
Czujesz, że czasem brakuje ci słońca? Ja kocham słońce, bo dodaje mi energii i wprawia w dobry nastrój. Codziennie sięgam po witaminę słońca zawartą w Vitrum D3. Witamina D pomaga w utrzymaniu zdrowych i mocnych kości i prawidłowej pracy mięśni oraz wspiera odporność moją i mojej rodziny. Vitrum D3 to źródło witaminy D naturalnego pochodzenia w oleju z krokosza, który ułatwia jej wchłanianie.
Vitrum D3. Witamina słońca.
Raz do roku wielkie granie, wielkie granie w pomaganie. Więc graj z nami, z nami graj, siebie daj, bo nie trzeba być aniołem, żeby
Gramy razem z wielką pompą. Przyjdź do Lidla i wesprzyj zbiórkę pieniędzy na zakup urządzeń do ratowania życia wcześniaków oraz pomp insulinowych dla kobiet ciężarnych z cukrzycą.
Kolejny raz będziemy grać razem. Cześć, siema, mówił Jurek Owsiak.
Ale elastyczna!
Jak oferta w plusie. Dla całej rodziny kolejne karty nawet za pół ceny w dowolnym momencie.
A dla nas coś się znajdzie?
Kolega chyba w czepku urodzony, bo oferta jest również dla par.
No to skaczemy! Do plusa!
Ale plus nowy. Brawo wy!
Brawo my!
Rodziny wybierają Plusa, bo dostają elastyczną ofertę. Kolejne abonamenty nawet za połowę ceny, kiedy tylko chcą, a do tego Samsung Galaxy S10 Plus w supercenie. Plus, sieć najbardziej lojalnych klientów.
Syrenka 104.
Jak cyk, cyk, to Trabant. No! Giulia Sprint GTA. Silnik 1600, 115 koni. 6 cylindrów. Tylko w jednym mu coś chyba stuka.
Pij mleko. Będziesz wielki.
Mniam.
Chciałbyś rozmawiać i SMS-ować bez ograniczeń ze wszystkimi w Orange, T-Mobile, Plus i Play? Nie musisz mieć czterech umów, czterech rachunków ani czterech rąk, bo to absurd. Play wprowadza przełomową formułę 4.0, w której dzwonisz i SMS-ujesz bez limitu do Orange, T-Mobile, Plus i oczywiście do Play. Już za 79 zł miesięcznie. To proste, w formule 4.0 dzwonię i SMS-uję bez ograniczeń do czterech sieci. Nie wierzysz? Sprawdź w salonach Play i na play.pl.
Play.
Szybko. Szybciej. Flashnet. Teraz Flashnet w promocyjnym pakiecie z telewizją i telefonem w cenie 120 zł. Vectra. Dajemy więcej.
Chciałabyś rozmawiać i SMS-ować bez ograniczeń ze wszystkimi w Orange, T-Mobile Plus i Play? Nie musisz mieć czterech rachunków, czterech telefonów i torby, w której to wszystko zmieścisz. Na szczęście Play wie, co jest modne w tym sezonie. Play wprowadza przełomową formułę 4.0, w której dzwonisz i SMS-ujesz bez limitu do Orange, T-Mobile Plus i oczywiście do Play. Już za 79 zł miesięcznie. Mam jeden telefon, z którego dzwonię i SMS-uję bez limitu do czterech sieci. Nie wierzysz? Sprawdź w salonach Play i na play.pl.
Play.